Pewnego dnia Roszpunka huśtała się na drzewie w ogrodzie na swych włosach. Nagle usłyszała głos, którego nigdy wcześniej nie słyszała. Zwolnij trochę! Spadam! Ha? Kto to powiedział? Dłużej nie dam rady! Spadam! Spadam! Czy ja śnię? Co to za głos w mojej głowie? To ja! Ja! Uff! Głos, który słyszała Roszpunka, należał do spinki do włosów. Czy to ty do mnie mówiłaś? Oczywiście, że to ja. Myślałaś, że zwariowałaś? Więc masz jakieś imię? Oczywiście, że tak. Nazywam się Klapsi. Więc to znaczy, że zawsze byłaś w stanie mówić, Klapsi? Tylko z tobą nie mogłam rozmawiać. Co masz na myśli? Kiedyś też byłam piękną, młodą dziewczyną. Oczywiście moje włosy nie były tak długie i złociste i lśniące jak twoje. A nieważne. Pewnego dnia poszłam zbierać owoce czarnej morwy, które rosną w mrocznym lesie. Znalazłam gigantyczne drzewo morwy, więc zaczęłam zbierać owoce. W tym momencie zobaczyłam jasne, dziwne światło w lesie. Byłam ciekawa i podeszłam bliżej, żeby zobaczyć, co tam jest. Przede mną stała bardzo stara kobieta z dzieckiem. Tym dzieckiem byłaś ty, Roszpunko. Kobieta myła lśniące włosy dziecka w rzece płynącej przez las. Kiedy stara kobieta zanurzyła włosy dziecka w wodzie, pojawiły się złote kulki. Wzięła jedną ze złotych kulek w dłoń i szepnęła coś. Wtedy kulka nagle zmieniła się w złoty wachlarz. Kiedy kobieta użyła wachlarza do schłodzenia twarzy, stawała się coraz młodsza. Nie mogłam uwierzyć własnym oczom, więc podeszłam do niej, a ona nagle się odwróciła. Co tu robisz? Co widziałaś? Gadaj, ale już. Czy te włosy właśnie zmieniły się w złoto? Powiedziałam. Potem starsza pani, która wyglądała młodo, zmieniła mnie w spinkę do włosów. Co ty mi zrobiłaś? O nie, nie! Czy to prawda? To się stało przeze mnie? Musimy przerwać klątwę. To wszystko wina tej złej wiedźmy Kamili. Tylko Kamila wie, jak znów stać się człowiekiem. Roszpunka i Klapsi zgodnie razem udały się do wieży, w której mieszkała czarownica Kamila. Po krótkiej chwili, głęboko w lesie, natknęły się na rzekę. Aby przepłynąć rzekę, Roszpunka zbudowała małą łódkę z włosów. Wskoczyły na łódź i popłynęły na drugą stronę rzeki.
Po przedarciu się przez wielkie drzewa w końcu zobaczyły wysoką wieżę. To wieża, w której kiedyś byłam uwięziona. Więc jak tam wejdziemy, Roszpunko? Zobaczmy, będziemy ją obserwować z odległości. Roszpunka położyła Klapsi na końcu włosów, a po obu stronach przyczepiła liście ogromne jak latawiec. Potem rzuciła włosy w niebo i w kierunku wieży. Do góry! Leć, malutka spinko! Klapsi szybowała po niebie i zajrzała do środka. Najpierw zobaczyła miotłę, która sama zamiatała podłogę. Chwilę później usłyszała, jak Kamila rozmawia z miotłą.
Ach, miotło, miotło, moja złota miotło, miotełko. Powiedz mi, jak odzyskać włosy Roszpunki? <laughs> Nie mogę żyć bez mojego złotka.
Nie smuć się, ma pani. Gdybyś tylko wyjrzała przez okno, zobaczyłabyś te magiczne włosy. Klapsi wróciła prosto na ziemię.
Ech, pozamiatałaś własny mózg, miotełko.
Nie, moja pani, mówię prawdę. Jeśli mi nie wierzysz, to spójrz. Klapsi nerwowo powiedziała Roszpunce, że miotła ją widziała. Kamila podeszła do okna, chociaż wciąż nie wierzyła w to, co powiedziała miotła. Kiedy wyjrzała na dół, widziała, jak Roszpunka i Klapsi uciekają.
Stójcie! Nie uciekajcie! Zmieniłam się! Nie jestem już taka jak kiedyś.
Roszpunka zatrzymała się na sekundę. Klapsi, słyszałaś? Zmieniła się. Może nam pomoże.
Ale jak?
Roszpunka wróciła do wieży razem z Klapsi. Kamila wyskoczyła z wieży, lecąc na miotle. Gdy tylko zobaczyła lśniące włosy Roszpunki, jej oczy zaczęły błyszczeć. Chciała dotknąć włosów Roszpunki, więc podeszła bliżej. Nie podchodź zbyt blisko, Kamila.
Tak bardzo za tobą tęskniłam, Roszpunko. Gdybym tylko dotknęła twoich włosów przez chwilę.
Zawrzemy umowę, Kamila. Ja dam ci trochę moich włosów, a ty w zamian zmienisz Klapsi w człowieka.
Tak, oczywiście, pewnie. Roszpunko, daj mi swoje złote włosy.
Roszpunka wzięła kawałek włosów i wręczyła je Kamili.
Kamila sięgnęła po włosy i...
<laughs> Wreszcie mam kawałek włosów, który sprawi, że znów będę młoda.
Pospiesz się, teraz moja kolej. Zamień mnie z powrotem w człowieka. Kamila, odlatując na miotle, krzyczała do nich.
Musisz sprawić, by smok za siedmioma górami uśmiechnął się. Tylko wtedy możesz zmienić się w człowieka.
Smok za siedmioma górami? Jeśli Kamila mówi prawdę, na pewno znajdziemy tego smoka, Klapsi. Jesteś gotowa? Wyruszamy. Moja pani, czy naprawdę w tych górach jest smok?
<laughs> Oczywiście, że nie.
Roszpunka przypięła Klapsi do swoich włosów i razem udały się w góry, gdzie czekała je wielka przygoda.